Pamiętasz nasz zakład? 30 za pasem, a ja o twoim ślubie coś nie słyszę.
Mam 30 lat. Mam się przejmować głupim zakładem z liceum?
Tak.
Z żadnym nie byłam dłużej niż 2 lata. To jest rekord. Co ja mam ze sobą zrobić?
Na początku mówisz się z każdym. Jakiegoś mogłaś przegapić, nie wiem, miłość twojego życia spuścić w kanał. Poza tym dostarczą nam dowodów, co z tobą jest nie tak.
Ty coś brałaś?
No przecież to jest genialny pomysł. Jak Tomek? Jest gejem. Może po prostu był dziwnie ubrany, teraz wszyscy tak chodzą. Ksawery to chyba wpadnie, jak cię zobaczy.
Co ty masz na sobie?
Coś musi być ze mną nie tak.
Ważne, że Michał na stówę jest normalny.
Widzisz ten palec? To jest moja broń.
Pan wyjął mojego fifka z kręciołka?
Nie mam faceta. Ślub za 2 tygodnie. Co ja im wszystkim robię?
Może masz ochotę zostać?
Kogoś, kto nie pryśnie jak zły sen, gdy ryb w mym stawie zabraknie.
Szeletlek.
Co znaczy szeletlek?
No kocham cię.
Nie wariata daj,
Dlaczego ty mnie wtedy zostawiłeś?
Nie biedaka daj,
Bo się zakochałem?
Nie Polaka daj, nie brzydale. Prześlij mi chłopaka, nie wariata.
Nie rozumiem ludzi, którzy zamawiają kawę mrożoną.
Działamy dwufazowo, szukamy faceta na ślub i rozliczamy się z przeszłością.
Cześć.
Cześć, dziewczyno.
Pusto tutaj bez ciebie.
Ty to masz szczęście. Strzelił ci piorun, miałeś narzeczonego geja, to się zapowiada bardzo ciekawie.
To w ogóle nie jest tak, jak ci się wydaje.
Co chłopak, to gorszy.